Jedziemy właśnie do kliniki zobaczyć, jak się ma nasza Lusia, nasza kotta, bo zadzwonili. Dzisiaj jest niedziela, więc klinika jest zamknięta. No ale na szczęście byli tak mili i zadzwonili, a że znajduje się ona w naszej miejscowości, no to po prostu wskoczyliśmy w samochód i jedziemy. Wczoraj nie nagrywałam, ale dzisiaj już ochłonęłam trochę i opowiem Wam, co wydarzyło się u nas wczoraj. Więc piękna sobota, rozmawiam sobie z tatą przez telefon i tata mówi, o, miałem dzisiaj taki jakiś głupi sen, że ciężarówka walnęła w dom, później przejechała dalej, jeszcze walnęła w jakąś komórkę. No i się obudziłem, więc pośmieliśmy się troszeczkę z tego snu, bo to wiadomo, sen mara, Bóg wiara. I mówimy, no cóż, czasami śnią się jakieś nam głupoty. Później popatrzyliśmy na naszą kotkę, która łaziła za ogrodzeniem. Jest tam taka łąka duża i ona często po tej łące łazi i zna już tam trasy myszy i czatuje na te myszy. Bardzo często udaje jej się coś złowić. No i zaczęliśmy troszeczkę plotkować o naszej kotce, że taka dzikuska, że chodzi swoimi drogami, że ledwie nas toleruje. I okej, za pół godziny dzwoni do mnie sąsiadka i roztrzęsiona mówi: a nie jest, twoja kotka zraniona, cała we krwi, ledwie idzie, miauczy, płacze rozpaczliwie i poszła do ciebie na daszek. No więc ja szybko na daszek, na górę, jest tam takie okno w mojej pracowni, która jest zarazem moją garderobą i tamtędy po prostu często wpuszczam ją. No i rzeczywiście patrzę, leży kotka cała we krwi. Otworzyłam okno, zawołałam ją, ona poderwała się na mój głos, ostatkiem sił się przywlokła. W ogóle wyglądała tak, że myśleliśmy, że po prostu coś odgryzło jej pół twarzy, pół szczęki, bo to wszystko tak zwisało i krew z tego kapała. Puszczała nosem takie krwawe bańki. No po prostu koszmar, koszmar. Więc szybko w samochód. Na szczęście w naszej miejscowości jest klinika dla zwierząt i właściwie ona jest otwarta 24 na dobę. No oczywiście drzwi nie stoją otworem w wolne dni od pracy, a tym bardziej teraz COVID, więc trzeba dzwonić, umawiać się. No ale ja jak burza tam wpadłam, szczęśliwie drzwi były otwarte, wpadłam do środka. No i się okazało, że naszą Lusię przejechał samochód, potrącił samochód, więc szybko ją tam reanimowali. Okazało się, że kości ma w porządku, jeśli chodzi o tułów, natomiast ma zgruchotaną szczękę Tutaj szyję, szczękę, po prostu ma to zmasakrowane, zęby w porządku, ale to wszystko wisi bezwładnie. No i zaraz dano jej narkozę przeciwbólowe, no i została. Powiedziano nam, że dopiero w poniedziałek będą ją operować, ponieważ to są wolne dni, ale dzisiaj po pierwsze było bardzo miło z ich strony, że do mnie zadzwonili z tej kliniki i powiedzieli, że możemy przyjść o określonej godzinie zobaczyć ją. A po drugie, no i rzeczywiście pojechaliśmy tam zobaczyć, Bogu dzięki, wyglądała już lepiej, chociaż tak patrzyła błagalnie na nas, się ucieszyła w ogóle z naszego przyjścia, mimo że ona tak bardzo nigdy nie okazywała uczuć i zawsze chodziła swoimi drogami, taka dzika kocica. No i później jak już wyszliśmy stamtąd, to za chwilę mieliśmy też telefon, że właśnie biorą ją na stół operacyjny. Także może szczęśliwie jutro będziemy mieli kotkę w domu. Miała ogromne szczęście, bo gdyby nie udało jej się do nas dowlec do domu, gdyby jej sąsiadka nie zauważyła, to ja być może też bym w ogóle nie wchodziła tam na górę, żeby przez to okno patrzeć, bo po prostu nic się nie zapowiadało na to, że tam ona będzie, bo ona zazwyczaj jak idzie sobie, no to wraca właściwie wieczorem, tylko się najeść i często nawet na noc idzie sobie. No i gdyby nie ten szczęśliwy zbieg okoliczności, to naszej kotki już by nie było, bo ona by się po prostu wykrwawiła gdzieś tam w kącie. Także miała ogromne szczęście w nieszczęściu, bo po pierwsze dostała w głowę, więc mogła od razu zginąć, a po drugie udało jej się dotrzeć do domu, żeby wołać o pomoc. Także uff, to był naprawdę bardzo ciężki dzień i później spałam już jak zabita, jak już się okazało, że jej życiu nic nie zagraża. No i dzisiaj już taki dzień lajtowy, niedziela, bo jakoś tak odreagowujemy. Okazuje się, że ten stres, który się czuło, pewnie był znacznie większy niż nam się wydawało, bo dzisiaj po prostu jestem odcięta od energii, ale już tak błogo odcięta, jak po narkozie. I wiem, że już jej życiu nic nie zagraża i byłam, widziałam ją, wygląda dużo lepiej niż wczoraj. W ogóle nasza ulica jest bardzo niebezpieczna. Wydaje się, że to jest taka mała uliczka na osiedlu, a jednak tą ulicą ludzie rano skracają sobie drogę do pracy. Między takimi dwiema głównymi dojazdami i z naszej ulicy robią sobie dojazdówkę do autostrady. I wszyscy pędzą tam jak szaleni, więc jadą 70 km na godzinę. Mieszkańcy już kilkakrotnie próbowali to zmienić, próbowali apelować w gminie, żeby nam postawiono na jezdni, zrobiono takie te, jak to się nazywa? Progi, żeby zrobiono takie progi.
Żeby samochody zwalniały, to chyba się też nazywa potocznie śpiący żandarm. Jednak nic to nie dało. Ludzie nawet zbierali podpisy, ale niestety nie udało się tego przeforsować. Nie wiadomo z jakich względów. Dziwaczne są sposoby rozumowania urzędników na całym świecie. No i po prostu nic się nie zmieniło, a doszło tam już do tylu groźnych wypadków. Między innymi właśnie tutaj przed naszym domem rozpędzony samochód, i to samochód taki półciężarowy z pijanym kierowcą, jak się okazało, kompletnie, kompletnie zniszczył auto naszej sąsiadce. Dobrze, że tam w środku w tym aucie nikogo nie było. Więc teraz po tym wypadku naszej Lusi syn nasz wymyślił, że właśnie on będzie stawiał swój samochód na ulicy i będziemy robili, bo dużo samochodów stoi na ulicy, bo tam można parkować po jednej, po drugiej stronie, pod warunkiem, że nie stoi się na garażu czyimś, więc wymyślił, że on będzie robił właśnie, stawiał swój samochód w miejscu, tak, żeby taka mijanka była. No i wtedy siłą rzeczy inne samochody muszą zwolnić i właśnie przy okazji tego nieszczęśliwego wypadku Kuba pokazał mi, że są takie atrapy radarów. To po prostu są budki dla ptaków. Są tak pomalowane, że do złudzenia przypominają radar. Więc siłą rzeczy wiemy to po sobie, my kierowcy, że wtedy noga z gazu i wolniej jedziemy. No i tak to, taka to historia naszej kotki, która zawsze lubiła chodzić swoimi drogami. No, ale kochamy ją bardzo, mimo że często na nią tam narzekamy, że jest taka dzikuska, że jest, no ale jest po prostu nasza. Dzikuska, nie dzikuska, ale jest nasza i nic tego nie zmieni i stoimy za nią murą. Zresztą wiecie, ci, którzy macie swoje zwierzaki, wiecie jak to jest, że po prostu nieważne, czy zwierzak jest dobry, czy zły, czy psotny, jest po prostu nasz, jest kochany i nic tego nie zmieni. Także tyle Wam nagadałam. No i życzę Wam pięknego dnia, kiedykolwiek będziecie to oglądali. A mam jeszcze w zanadrzu kilka tematów. Chcę Wam opowiedzieć o pierwszym warsztacie, chcę Wam opowiedzieć o moich słabościach kolorowych i nie tylko. Chcę Wam opowiedzieć o moim nowym nabytku, z którego się bardzo cieszę. Także sporo, sporo, sporo tych rzeczy będzie. Nie mówiąc już o moich rozkminach takich trochę filozoficzno-psychologicznych, które uwielbiam robić i które uwielbiam pisać. Także będzie się trochę działo i każdy znajdzie coś dla siebie. A tymczasem całuję Was, ściskam i życzę Wam pięknego, miłego, ciepłego w miarę jesiennego dnia, kiedykolwiek to będziecie oglądać i słuchać. Tylko mnie jakiś bąk czy jakaś pszczoła lata jeszcze o tej porze. Więc na razie pa, pa, trzymajcie się, całuję Was mocno, przemocno, pa.